Nie umiemy żyć.
Nie umiemy myśleć.
Nie umiemy patrzeć.
Nie umiemy słyszeć.
Nie umiemy niczego przewidzieć.
Nie umiemy z nieszczęść wyciągnąć zbawiennych nauk.
I tak wspinamy się, zgraja ludzi opętanych żądzą zdobywania, po stromej drabinie złudzeń.
A jej szczeble łamią się i pękają pod ciężarem naszych nierozważnych kroków.
Czyniąc wszystko na przekór zdrowemu rozsądkowi i przyrodzonej skłonności do trwania.
Idziemy urojoną drogą do urojonego celu.
W klęskach naszych upatrujemy zwycięstwa.
W zwycięstwach nie widzimy zarodków klęski.
W nonsensie upatrujemy sens.
A mowę ten przywilej i chlubę naszego wybraństwa
Uczyniliśmy narzędziem pustej paplaniny i brzydoty.
I jadowitego kłamstwa, na którym usiłujemy zbudować wielkość człowieka.